Oto kolejny pewniak maturalny, czyli zadanie z ciągów. W tym przypadku mamy akurat ciąg geometryczny. Dany jest ciąg geometryczny AN określony dla każdej liczby naturalnej większej bądź równej od 1, w którym wyraz drugi równa się tyle, a wyraz trzeci równa się tyle. No i jak zabrać się za to zadanie? W pierwszej kolejności wyznaczmy sobie iloraz naszego ciągu, czyli aby to zrobić, dzielimy sobie wyraz trzeci naszego ciągu przez wyraz drugi. 1 dziewiąta przez 1 szóstą, czyli teraz odwracamy sobie drugi ułamek, dostajemy 6 pierwszych, więc nasz iloraz będzie równy 2 trzecie. No dobra, no to mając nasz iloraz, możemy sobie policzyć wyraz czwarty tego ciągu. Będzie to 1 dziewiąta razy 2 trzecie, czyli 2 27 oraz wyraz piąty, czyli 2 27 razy 2 trzecie, co nam da 4 81. Zatem prawidłową odpowiedzią będzie odpowiedź C.